Ej, dosłownie trzeba było na skos.
Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie, który realizuję z NSbikes i z Subaru Polska. Ten film jest dla mnie szczególnie ważny, ponieważ jest mniej produktowy, chociaż pokażę Wam Sodę Jibb, a traktuję bardziej o najważniejszym zjawisku, jak dla mnie oczywiście, w scenie rowerowej, czyli o ludziach, o miejscówkach i o zajawce na jeżdżenie. Słuchajcie, w tym filmie pokażę Wam świetne miejsce, świetną ekipę z Łodzi. Łódź jest dla mnie niezwykle ważna, ponieważ współtworzyłem tam miejsca, współtworzyłem tam ekipę, 20 lat temu tam mieszkałem. Do dziś utrzymuję kontakty ze świetnymi ludźmi. ŁDZ Gravity i Radary będą pokazane, świetna miejscówka naprawdę. I rower NS Soda Jibb, o którym teraz powiem Wam kilka słów. Soda Jibb. Soda Jibb to mały full na kołach 27,5, 140 skoku z tyłu, 150 skoku z przodu. Bardzo kompaktowa konstrukcja, bardzo zwarty rower, krótki. Słuchajcie, w przeciwieństwie do Sody Slope jest normalna oś obrotu, to jest, można powiedzieć, jednozawias, który jest pomodzony w taki sposób, że działa jak wielozawias i to faktycznie działa, bo co ważne w tym zawieszeniu, możesz go zbetonować, możesz je zbetonować i lata się praktycznie jak na slopie albo na dirtówce, a możesz też ustawić to zawieszenie jak normalny full i wtedy się jeździ jak na małym, normalnym, fajnym fullu. Słuchajcie, co tutaj jest strasznie fajne, to to, że nie ma przerzutek i cały ten rower jest stworzony tylko i wyłącznie do zabawy. On jest tak podskoczny, on jest tak zabawowy, wszystko na nim fajnie wchodzi, przedni manual, tylny manual, bunny hopy, no mistrzowsko się pompuje na nim hopeczki i ten rower jest tak fajny pod względem tego hedonizmu, bo to jest to, co jest dla mnie najważniejsze w jeżdżeniu na rowerze, że on jest jakby dla mnie zastępstwem pewnego rodzaju BMX-a, to jest taki BMX na dużych kołach zawieszony i zaletą tego roweru względem BMX-a czy dirtówki jest to, że w ogóle nie bolą plecy. Jeżdżę na nim już od tygodnia i szczerze, szczerze go polubiłem.
Chainstay 420, Reach 435 i kąt główki 65 stopni. Słuchajcie, zastanawiałem się, bo jak analizowałem geometrię na papierze przed tym, jak jeszcze doszedł do mnie ten rower, zastanawiałem się, 65 to płasko, tak? No bo patrząc na dirtóweczki 69, 70 czasem, ale ma to sens, ponieważ ten rower jest faktycznie dużo, dużo bardziej stabilny od dirtóweczki, a mimo wszystko, przez to, że jest taki kompaktowy i krótki, dosyć stromy, nie przeszkadza w żaden sposób to 65. Jest optymalnie, ani za płasko, ani za stromo. Fajnie się lata większe rzeczy na tym. I słuchajcie, ma bardzo krótki rozstaw kół. Z tego co pamiętam, 1172 jest wheelbase, czyli jak na fulla o takim skoku, no to jest petarda. Rower jest bardzo dobrze wyposażony. Jest to prototyp, ale w wersji finalnej będzie bardzo, bardzo zbliżony do tego właśnie roweru, który teraz oglądacie. Z tyłu jest chain tensioner reversa, petarda, dobre koła NS-a. Na zawieszeniu Marcoka jest cała ta konstrukcja z przodu, z tyłu, karbonowa kiera NS-a, mostek NS-a. W ogóle mega jezdne i idealnie dobrane do tego roweru są te oponki. To jest Booster Pro Candy, ponieważ są bardzo szybkie, bardzo prędkie, a jak lecisz w limicie po bandkach, to trzymają bardzo fajnie, fajnie działają, szybko się kręcą. Głośne koło z tyłu zaprezentuję Wam. No takie w sam raz, nie boli głowa. Stay True, widniejące tutaj na ramie, to nie jest pusty slogan. Stay True to jest filozofia, na której zbudowana została marka NSbikes. Kiedyś było tak, że ludzie, ekipy, my tworzyliśmy miejscówki, wspólnie jeździliśmy, nie było miejsc komercyjnych, nie było bike parków i jakby w tym anturażu powstała marka NSbikes, która bardzo silnie uczestniczyła i wspierała tę scenę. I niezwykle przyjemne jest dla mnie to, że mogę Wam opowiedzieć historię łódzkiej miejscówki, jeżdżąc na rowerze, który jest nowy bardzo, on wyjdzie dopiero w lutym w przyszłym roku, ale mega nawiązuje do filozofii NS-a. On jeździ jak NS, on wygląda jak NS i idealnie pasuje do całego przekazu niezależnej, fajnej miejscówki, która właśnie będzie pokazana w tym filmie. Wracając do roweru, co jest niezwykle ważne w temacie NS-a. NS powrócił do rąk oryginalnych założycieli, właścicieli. Za jakieś 2 tygodnie na moim YouTube zobaczycie rozmowę z Szymonem Kobylińskim, który dokładnie opowie Wam o tym całym procesie. Nie chcę mówić za niego, on najlepiej Was poinformuje. To tyle o rowerze, bo nie sprzęt w dzisiejszym odcinku jest najważniejszy. Najważniejsze jest to, co zaraz zobaczycie, czyli ekipa z Łodzi i mega dzień wspólnej jazdy. Widzimy się w Łodzi. Cześć!
Ile tu jest pracy włożone? Gravity Łódź. Co? Przelotóweczka? Nie do wiary. Szkoda, że tego nie było, jak ja mieszkałem w Łodzi. To jeszcze idzie, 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 idzie. Poznajcie pana Kubę Klichowicza, prezesa stowarzyszenia. Nie uciekaj, nie uciekaj, kolego. Naprawdę, po prostu co tu się dzieje, to jest nie do wiary.
Krótki moment, kiedy czujesz, że to właśnie to, chwila, która daje radość w twojej głowie. Może właśnie trwa, gdzieś pod ziemią, serca płoną, płonie ogień, każdym z nas, taki fluid zajebisty, jak energia wodospadu. Jeśli jej nie czujesz, odejdź stąd i płacz! Odejdź stąd i płacz! Odejdź i płacz! Można nie chcieć pić! Można nie chcieć mówić! Można nie głosować! Policji nie lubić! Cieszyć się jednak warto! Zawsze się nauczyć!
No ja napisałem ci na Instagramie, nie zobaczyłeś?
Nie.
To dzisiaj się
O, to dziękuję. <laughs> Nie widziałem. No uznajmy, że to komplement, dziękuję.
Zer.
Swój fluid zajebisty! Swą energię wodospadu! Może Właśnie tu. Może właśnie teraz. Może.
Ścieżka Bandki po części jest właśnie dziełem Michała i Łukasza i powiem Wam, że jest to i chyba najfajniejsza ścieżka, po jakiej w Polsce jeździłem, a to naprawdę trudno, żeby tak było. Nie ma tu w sumie nic wielkiego, jest las rodem z Vancouver, a jesteśmy w Łodzi. Tylko jest to rytmika i prędkość, i wytracanie prędkości, i nabieranie prędkości, bardzo szybko następujące po sobie przeszkody. To jest w ogóle jazda po tej ścieżce jest przeżyciem wręcz duchowym. I tutaj pytanie do kolegów, jak było z tą ścieżką, jak długo ją robiliście, jak wygląda sytuacja i ile to trwało powstanie tej ścieżki?
To na początku się może przedstawimy, ja jestem Michał, to jest
Jestem Łukasz.
<clears throat> No i sytuacja wyglądała tak, że po prostu tutaj mamy takiego znajomego, z którym kopiemy 10 lat i on budował ścieżki po tamtej stronie i po tej. I pomagaliśmy mu po tamtej stronie i potem jak ta strona była, że tak powiem, już zalegalizowana, no to zaczęliśmy wszystko przerabiać po swojemu. <laughs> No i
Ja bym chciał Ci w ogóle podziękować, że mnie tak od strzała przeprowadziłeś wszystko za pierwszym razem, że to było tak, to jakby w ogóle, to jest trudna ścieżka, ale ona jest idealna po prostu.
sam zamysł linii był taki, żeby właśnie była dla każdego, żeby każdy mógł sobie spróbować swoich sił i tacy naprawdę zaawansowani rajderzy i tacy, którzy się uczą jeździć.
Generalnie to było około 2 lat budowania metodą prób i błędów, dostosowywania do prędkości, warunków. No i chyba jakoś tam to wyszło.
No nie jakoś, bo
Jak na Łódź, to uważam, że to jest naprawdę...
nie deprecjonujmy tego miejsca, ponieważ mówienie jak na Łódź do dzisiaj w mojej głowie funkcjonowało, natomiast dzisiejszy dzień mnie wyleczył z tego, po 20 latach niebywania tutaj, a mieszkałem tu. Byłem na radarach w 2004 roku, to tutaj była drop i mała hopka, a teraz to, co tu się dzieje, no mówię wam chłopaki, po prostu jest, zostałem, to każdy tu powinien przyjechać, to jest w ogóle, brzydko powiem, ale to jest rozpierdol.
No, my skromnie.
My skromni jesteśmy dosyć, ale no chcieliśmy mieć obok swojego domu właśnie taką ścieżkę, że jak w górach, nie?
Pozdrawiamy Grubera. Gruber, pamiętasz, jak pokazałem ci VIP-a i przewróciłeś się na stoisko z chipsami, nie byłeś w stanie wstać. Także trzymaj się, brachu.
Raczej łapać prędkość mocno.
Słuchajcie, jestem w pięknej Łodzi, w której nie byłem 20 lat. Jest to dla mnie pewnego rodzaju sentymentalny powrót do miejsca, w którym spędziłem wiele, no nie tak wiele, no 3 lata, ale bardzo rowerowe. Tworzyłem miejscówki, wspaniałych ludzi poznałem, do dzisiaj z nimi się utrzymuję kontakt.
I od dzisiaj inaczej myślę o tym mieście, bo miejsce, w którym jesteśmy, tutaj właśnie zaraz prezesi są koło mnie, wszystko powiemy co i jak, ale to miejsce, czyli radary ŁDZ Gravity, no to tak żałuję czasem, że mam tak troszkę daleko do tej Łodzi, bo to jest petarda. Pokazaliśmy Wam, pokażemy Wam, albo pokazaliśmy w zależności jak to pomontuję, bo teraz nie mam pomysłu, ścieżki, które są wyjątkowe, ponieważ w Polsce takich flowów praktycznie w miejscach nie bike parkowych nie ma. To jest petarda, a dodatkowym atutem jest to, że jest takie miejsce jak dirtowa linia, które jest zaraz obok tych flowowych miejsc. To jest w ogóle coś pięknego. Chciałem teraz przedstawić kolegów, którzy są odpowiedzialni za to miejsce. Prezesa, wiceprezesa, wiceprezesa. I ja już się zgubiłem po tych tytułach. Lecimy po kolei.
Ja jestem Kuba Klichowicz, jestem prezesem Stowarzyszenia Gravity Łódź, które opiekuje się tym pięknym miejscem.
Ja jestem Marcin, głównie odpowiadam za takie rzeczy techniczne jak koparki, klepanie hobby i tak dalej.
A ja nazywam się Hubert Kołodziejczak i im pomagam tym wszystkim.
I słuchajcie, <laughs> sytuacja jest taka, że to jest, nie, można powiedzieć, niekomercyjne. To nie jest bike park zrobiony przez inwestora, to
Czysta zajawa.
jest czysta zajawa, to jest tak, jak się kiedyś jeździło do ekip, które tworzą miejscówki. Odwiedzało się różne miasta, ekipy jeździły do ekip, to jest, nawiązuje to troszeczkę do tematu, o którym mówiłem, o tym rowerze, czyli do kora, to nie ma strawy enduro, to nie ma przebieraństwa, to jest po prostu czysta zajawa i jeżdżenie z ziomeczkami i tworzenie oddolnie miejscówki, co w naszych realiach jest trudne ze względu na legalność. I tutaj poprosiłbym kilka słów prezesa, potrzymaj korzenia, łap za korzeń.
Korzenia.
I chciałbym się ciebie zapytać, jak to jest, że to jest, że to nie zostało usunięte przez nadleśnictwo, co trzeba zrobić, żeby tu jeździć, jak to wygląda, żeby do was dołączyć, żeby móc z wami jeździć, jak to wygląda, powiedz widzom.
Jest to miejsce, tak jak wspomniałeś, niekomercyjne. Jest to miejsce stworzone przez ludzi, dla ludzi. Natomiast jako takie miejsce nie będące bike parkiem ma pewne ograniczenia, o czym zaraz opowiem. Jesteśmy stowarzyszeniem riderów, sami budujemy, jesteśmy budowniczymi i w zasadzie to miejsce jest taką demonstracją naszych umiejętności, tego co chcielibyśmy, czy to miastu, czy to i stowarzyszeniem, i firmą, ale przede wszystkim magistratowi potencjalnie, który by z nami współpracował, zaoferować.
Postać prawna to jest stowarzyszenie.
Tak, jest to stowarzyszenie. Wszystko, co tutaj zobaczycie na tym filmie, jest zbudowane naszymi rękami, z naszych własnych pieniędzy. Można być albo członkiem stowarzyszenia, czyli dołączyć do stowarzyszenia i pomóc nam to tworzyć. Nie tylko to miejsce, ale wiele innych, które będziemy tworzyć.
Bądź po prostu wpaść do nas na sesje otwarte, które organizujemy raz na jakiś czas. Chciałbym powiedzieć, że robimy to regularnie, ale nie zawsze nam się udaje regularnie to zrobić ze względu na sprawy prywatne. Wszyscy jesteśmy prywatni, znaczy nikt nam za to nie płaci, więc mamy własne życie, mamy...
Czyli co, pisać na fejsie? Jak ktoś chce przyjechać po prostu z wami pojeździć, to co musi?
Obserwujcie nasze media społecznościowe, czyli tak, Face, Instagram, tam są ogłoszenia, jak tylko organizujemy takie sesje i są tam wszystkie instrukcje przekazywane na bieżąco.
Okay, czyli na fejsie i na Instagramie, tak? Okej. I mamy tak do dyspozycji trzy linie. To jest taka linia dirtowa, która dzieli się na dwa etapy, na górze i na dole i ona jest taka, no jest wszystko super fajnie, tylko to nie ona jakby jest najbardziej klimatyczną tutaj linią, bo to co tam, czyli to był flow i bandki, to jest Kanada, to takich rzeczy w Polsce nie ma. I teraz mam pytanie, ile to trwało i jak długo to budowaliście to, co widzimy teraz?
Czy historia tego miejsca to są, nie chcę powiedzieć, że ponad dekada, ale tak będzie, bo nie przyszliśmy tutaj na gotowe, tutaj już były jakieś linie, takie bardziej downhillowe, sam wspominałeś, jak wpadłeś, że tak, natomiast w momencie, kiedy my tutaj zaczęliśmy kopać, to już wszystko było, powiedzmy, zarośnięte i niedziałające.
Rajdowe. 10 lat temu to było?
Bo w 2015, 2014 wpadłem tutaj z kolegą i wbiliśmy pierwszy szpadel na nielegalu, głośno to mówiąc.
To jest park krajobrazowy.
Tak, jest to park krajobrazowy, o czym zaraz, do tego zaraz się odniosę. Natomiast na początku kopaliśmy tak, jak wszyscy kopią, czyli po prostu na
Dziwne, nie?
To w ogóle wyrosło takie jakieś ruchy tektoniczne, radary, 7G, lodowiec.
dziko. To jest wszystko lodowiec, to jest wszystko, to jest,
Znaczy, trzeba widzom powiedzieć, że my jesteśmy w centralnej Polsce, gdzie największy szczyt to ma chyba 250 metrów czy 300.
znaczy tak,
300, a miejscówka jest po prostu jak bardzo dobry bike park.
to wszystko zrobione zostało przez morenę, my tylko szejpujemy.
Ale ma klimat. Dobra, czyli tak, zamykając rozmowę, mamy trzy mega fajne linie. Jak chce ktoś z wami pojeździć, pisze na fejsie albo na Instagramie.
Tak.
Czy koledzy by chcieli też powiedzieć?
Myślę, że nie.
Dobrego. Kuba wyczerpał temat generalnie. Wszystkich serdecznie zapraszamy. Jesteśmy no, wcale nie takim młodym spotem, jak Kuba już wcześniej powiedział.
Tak. I nie takimi młodziakami też nie To jest piękne.
I nie takimi młodziakami, dokładnie. I jeżeli chodzi o wiek, że tak powiem, jeżeli chodzi o PESEL, jeżeli chodzi o staż na rowerze. Natomiast jesteśmy przekonani, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Jest, tak jak już wcześniej wspomniał Kuba, i linia duże, duże kickery, duże hopy, większe przeloty, ale jest też flowka, są bandki, gdzie nie są.
Banki, które nie są ultra proste. <laughs>
My w ogóle mieliśmy, nam przyświecał taki cel, że my wcale nie chcieliśmy zrobić tras prostych technicznie, tylko my wyszliśmy na samym początku z takiego założenia, że przede wszystkim musi dawać nam to zajawę.
Bo szczerze ta miejscówka jest trudna.
Więc wiedzieliśmy, że pump tracki rosną teraz jak grzyby po deszczu, wszędzie są tak naprawdę, a my chcieliśmy zrobić miejsce, gdzie ktoś, kto już wie, do czego służy jego rower, przyjdzie i się będzie zajebiście bawił po prostu.
Tak, tak. Bo każda z tych linii, prawdę mówiąc, jest wymagająca.
Dokładnie. Tak, tak.
To nie jest miejsce, gdzie od razu powiedzieć dla...
Niekoniecznie są to linie tak, niebezpieczne, trudne, ale faktycznie one nie są proste, tak, zdecydowanie.
Ale są wymagające.
I taki był cel.
Słuchajcie,
Super, fajnie, bo to właśnie jest, no nie jest to demokratyczne za bardzo miejsce, bo to nie jest komercyjny bike park, dlatego jest zajebiście fajne. Słuchajcie, ja bym chciał wam na maksa podziękować, dlatego, bo to jest taka trochę retrospekcja, jakby niemile wspomnienia jakby z tego miasta dla mnie są teraz zastąpione zajebistymi i bardzo chętnie bym chciał tutaj przyjeżdżać, bo to jest w ogóle petarda, no to jest petarda, ta miejscówka to jest nie do wiary.
Zapraszamy częściej zdecydowanie.
Ja myślałem, że będziemy, w ogóle nie zdążyliśmy nagrać wszystkiego, dlatego trzeba powiedzieć widzom, bo ja myślałem, że dwa, tu będą dwa zakręty, dwie hopki, a dzisiaj jeździmy od godziny, bo cały dzień już prawie po południu jeździmy i jest późno i nie przejeździliśmy wszystkiego, nie nakręciliśmy wszystkiego, to jest za dużo. Dziękuję wam, koledzy.
Dzięki. To była przyjemność.
Naprawdę dziękuję uprzejmie.
Zapraszamy częściej.
Naprawdę zajebiście. I podziękować temu koledze, który nas kameruje dzisiaj. Dwumetrowemu przystojniakowi.
Z tego miejsca warto też podziękować właścicielom tych terenów, bo są to tereny prywatne. Więc chcieliśmy bardzo gorąco podziękować Darkowi, Marcinowi i Piotrkowi za ich gościnność, jeszcze Michałowi.
Niemożliwe.
Okej, super, fajnie, że o tym
Zaczęliśmy ten temat, że to park krajobrazowy i tak dalej, trzeba o tym zdecydowanie wspomnieć, że gdyby nie gościnność właścicieli tego terenu i ich zajawka też jakby nie patrzeć na ich pogląd na ten sport, bez nich by to się po prostu nie udało, tak? To byłoby po prostu niemożliwe.
zajebiście, no to trzeba powiedzieć, tak?
To jest super, że w świecie, tak jak wspomniałeś, komercyjnym, gdzie wszystko jest zawodnięte przez pieniądz, bike parki.
I wszystko jest przez korporacje pompowane w celu spełnienia słupków.
W Łodzi
W Łodzi, w centralnej Polsce jest coś takiego, które szczerze, jeżeli chodzi o MTB, bo wiadomo, jestem BMX-owcem, jeżeli chodzi o MTB, to jest moje ulubione miejsce w Polsce. To jest w ogóle, to jest petarda, a naprawdę dużo jeżdżę i to nie chodzi tylko o samą trasę, które to są zajebiste, ale to chodzi o was, to chodzi, bo miejsce tworzą ludzie.
To najlepsza rekomendacja chyba, jaką mogliśmy sobie wymarzyć.
To nie jest firma, która postawiła wyciąg i sobie skalkulowała, że za 7 lat, jak tyle i tyle sprzedadzą karnetów, to się zwróci, tylko tu jest serce, to jest, aż nie chcę, bo się zaraz rozkleję.
I nikt z nas z tego nie żyje tak naprawdę.
To jest cudowne, bo to jest czysta zajawa, to jest to, po co właśnie z tym rowerem dzisiaj tutaj do was przyjechałem.
Każdy tu robi dla zajawy.
Jeszcze raz dziękuję.
Zapraszamy częściej.
Zajebiście, chłopaki, na razie. To teraz co?
Tak.
<laughs>